Chciałbym, abyśmy przyjmując dokument pod nazwą Strategia Rozwoju Województwa Podlaskiego, w końcu uwierzyli w kilka rzeczy, że to, że nasze województwo jest województwem zielonym, że mamy cztery parki narodowe, że mamy trzy parki krajobrazowe, że czterdzieści procent naszego regionu to tereny cenne przyrodniczo, żebyśmy uwierzyli, że nie musi to być nasze przekleństwo. Że to, że w województwie podlaskim, dość dużym, jeżeli chodzi o obszar, a zamieszkuje go milion dwieście tysięcy ludzi, że to nie musi być nasze przekleństwo. W końcu, że to, że jesteśmy przy granicy, na granicy Unii Europejskiej, to, że zaczyna się tutaj zjednoczona Europa, to, że mamy problem dzisiaj z naszym wschodnim sąsiadem, mówię o, o, o Białorusi, to także nie musi być nasze przekleństwo. Chciałbym, żebyśmy z tych trzech aspektów, które w jakiś sposób one są zapisane w strategii rozwoju województwa podlaskiego, spróbowali stworzyć tę inteligentną specjalizację dla naszego regionu.
Przystępując do tego procesu, chcieliśmy tak, żeby strategia była chuda. Jak patrzycie Państwo na poprzednie różne strategie, to tam był, tak, to po sto trzydziestej stronie czytelnik był zgubiony.
Nie idzie czytać.
No, ch- chciałbym, żeby to jeszcze było chudsze, ale to już się pewnie nie dało. No, zastosowaliśmy tu taki trik, że dużo rzeczy w, w, wyrzuciliśmy do załączników. Czyli jeżeli ktoś chce bardziej pewne zagadnienia sobie przybliżyć, no to oczywiście taka, taka możliwość jest. Chcieliśmy bardzo, żeby ta strategia była, ładnie to się w języku europejskim mówi, partycypacyjna, ale chodzi o to, żeby wielu partnerów w tym uczestniczyło. I myśmy, mając pewną profesjonalną wiedzę jako eksperci, właściwie pewne rzeczy podrzucaliśmy, ale staraliśmy się zapisywać to, to co się pojawiało. Muszę powiedzieć, że ja jestem zbudowany. Oczywiście to, to, to jest proces bardzo trudny. Nawet w epoce internetu takie no, pełne uspołecznienie jest jakimś, jak, jakimś kłopotem, jakimś problemem. Ale to, co pan dyrektor Górski powiedział, wymieniając ilość osób, listę i uczestników, i no, można powiedzieć, że to się nam w istotnym zakresie chyba udało. I wreszcie filozofia strategii, mianowicie ja jestem przeciwnikiem ścian płaczu, bo to, to już to było dobre na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy mówiliśmy, komuniści nas gnębili, mieliśmy pod górkę do szkoły, nie mogliśmy zobaczyć, jak jest na świecie. Natomiast w tej chwili można powiedzieć, że środki są alokowane dla tych, którzy mają potencjał i wykorzystują potencjał. I tutaj patrząc z zewnątrz odsłanialiśmy często to, to że, że tu są prawdziwe potencjały rozwojowe i grzebiąc, czy, czy spotykając się z różnymi środowiskami w różnych układach, te, te, te potencjały znajdowaliśmy.
No i, i, i właściwie tyle, tyle można powiedzieć o tych, o, ty, o tym naszym dziele, które jeszcze nie jest skończone, jeszcze oczywiście cały proces partycypacji, jeszcze cały proces konsultacji, a później oczywiście chcielibyśmy tak, jak potrafimy najlepiej, bo mam nadzieję, że ta współpraca jest czymś w dłuższym horyzoncie czasowym, przełożyć to na różne dokumenty operacyjne, tak jak powiedział pan marszałek, pan dyrektor Górski, to jest dokument matka, tak się czasami mówi, prawda, w języku europejskim, czyli będą, będąca podstawą wszystkich innych, które tutaj się pojawiają.
Pora na to, aby już myśleć o tym, aby usiąść i zdefiniować również, tak jak ta strategia przewiduje, nasze miejsce. Nasze miejsce w województwie podlaskim i nasze miejsce, powiedziałbym, ponadregionalne również. Nie ma wątpliwości, że przemysł rolno-spożywczy jest domeną tej części województwa szczególnie, bo nie tylko mleczarstwo, ale proszę pamiętać, że tutaj niedaleko po sąsiedzku jest przecież znakomity zakład przetwórstwa ziemniaka, produkcji glukozy i mączki ziemniaczanej. Zakład, który musi się też modernizować, jeżeli chce utrzymać się na rynkach, na rynkach, szczególnie rynkach zagranicznych. Nie chciałbym, aby się stało tak, że Łomża, Łomża zostanie wyizolowana. Jeżeli dzisiaj nie rozstrzygniemy kwestii, przepraszam, że mówię o przyziemnych sprawach, ale one są rozstrzygające, one są dla nas decydujące. Mam na myśli budowę połączeń drogowych. Ja dzisiaj mogę powiedzieć tak, jeżeli będzie się odsuwać na dalszy plan, na dalszą perspektywę budowa Via Baltica, a więc i obwodnicy w Łomży, to naszą, naszą szansą jest również powrócenie do koncepcji szybkiej drogi i połączenia z Zambrowem. Przez Zambrów z Warszawą będzie być może właśnie to najbliższe dla nas połączenie. Jeżeli wypadniemy z połączeń drogowych i kolejowych, to Łomża stanie się po prostu wyizolowana. I, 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 i powiem tak, że to ta otwartość, dostępność od razu bierze, jak gdyby decyduje o, o przedsiębiorczości. I dzisiaj, jeżeli mam nadzieję, że rząd przedłuży funkcjonowanie stref ekonomicznych, a szczególnie przecież cały czas się mówi, że te strefy, pas w ogóle Polska B, Polska Wschodnia jest najuboższa, to my dzisiaj liczymy, my dlatego przygotowujemy, wykupujemy tereny, uzbrajamy tereny pod właśnie przyszłych przedsiębiorców. Każdy przedsiębiorca musi mieć stworzone określone warunki. Łomża ma ten potencjał, jeżeli chodzi o wyższe uczelnie. Tu ta uczelnia, w której się znajdujemy dzisiaj, ale proszę pamiętać, że agrobiznes, który kształci przede wszystkim również kadrę dla rolnictwa.
Nie mówię o pozostałych humanistycznych i czy Wyższym Seminarium Duchownym jako najstarszej uczelni w Łomży, ale, są, ale jest to określony potencjał. Potencjał ludzki i, i, i potencjał, powiedziałbym, dobrze przygotowanego młodego pokolenia. My oczywiście nie zapominamy również o swoim dorobku kulturowym, historycznym, jako Łomża, jako ziemia łomżyńska, bo to jest też nasz atut. To jest też ta pozytywna strona, którą możemy eksportować na zewnątrz. Jeżeli mówimy o, o atrakcyjności Łomży, to ja liczę, że, że drugi etap na przykład bulwarów w tej perspektywie nowej znajdzie swoje miejsce do realizacji. Bo jest to, jest to rzecz, która, która, która przecież będzie zachęcać. Ja mówię, Łomża nigdy nie będzie miastem turystycznym. Musi się nastawić na turystykę przejazdową. Ale wystarczy, żeby się każdy udający się na Mazury czy wracający do Warszawy zatrzymał się na, na pół dnia, na kilka godzin czy na jeden dzień w samej Łomży. Ja dzisiaj nie chciałbym wychodzić przed szereg, bo to, jaka będzie perspektywa Łomży na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, zdecyduje parę innych elementów, których wprost nie ma zapisanych w strategii, powiedziałbym no, detalicznie, ale rozumiem, że w tych pięciu hasłach to się mieści. I ja przyjmuję oczywiście to zadanie, że te podstawowe cztery hasła, które są zawarte w tej strategii, muszą być przeniesione na teren naszego regionu, nie tylko miasta Łomży.
Przyjechaliśmy tutaj przedstawić Państwu elementy strategii województwa podlaskiego, między innymi po to, żeby przekonać Państwa, że ta zieloność, zieloność naszego województwa może stanowić szansę, a nie tylko przekleństwo i zagrożenie, tak jak do tej pory się mówiło. I tak naprawdę z tym, z tymi elementami, z tymi przymiotami, które stanowią rozwoju województwa, a więc zieloność, przedsiębiorczość, otwartość, dostępność, bezwzględnie kojarzy się również ziemia łomżyńska. Ziemia łomżyńska, która wnosi ogromny potencjał w rozwój naszego województwa. Tak naprawdę bez ziemi łomżyńskiej województwo podlaskie nie mogłoby funkcjonować. To jest również wiano potencjału gospodarczego. Oczywiście nie możemy się mierzyć tutaj w tej chwili z miastem Białego, Białymstokiem, które jeszcze, można powiedzieć, okraszone Bielskiem Podlaskim dzisiaj rzeczywiście stanowi ogromny potencjał gospodarczy, ale Łomża i ziemia łomżyńska to, to, to kolejne zagłębie, które, które jakby do potencjału naszego województwa wnosi, wnosić chce i wnosić będzie. I proszę Państwa, to, to zieloność, o której mówiliśmy, a więc wykorzystanie tych, dzisiaj Daniel Górski mi tak bardzo tłumaczył dobrze, tych tak zwanych endogenicznych warunków rozwoju, a więc wyzyskania tych wewnętrznych, naturalnych podstaw do rozwoju w Łomży chyba i w okolicach jest najbardziej widoczne, bo, bo to, to jest najsilniejsze rolnictwo województwa, to są gospodarstwa ponadprzeciętne, to są gospodarstwa wysoko wyspecjalizowane, to są trzy potężne mleczarnie, chyba największe w Europie w tej chwili. Potencjał przetwórstwa rolno-spożywczego w Łomży jest i będzie. I tutaj wykorzystujemy właśnie te naturalne warunki rozwoju naszej części województwa. Do tego trzeba jeszcze oczywiście wnieść całą otoczkę szkół wyższych, szkół średnich, które służą rozwojowi przetwórstwa spożywczego i rolnictwu. Szkoły średnie o profilu rolniczym, szkoły wyższe, łomżyńskie szczególnie, które wspierają rolnictwo w tej części regionu. A więc dzisiaj te nasze Smart Specialization ziemi łomżyńskiej to bezwzględnie tereny zielone i przetwórstwo rolno-spożywcze, ale też to, co powiedział prezydent Łomży, trzeba rozwijać przedsiębiorczość, inne gałęzie gospodarki, wszelkiego rodzaju usługi, budownictwo. Dzisiaj Łomża, dzisiaj Łomża e, e, musi stać się miastem dostępnym. Już mówiliśmy tutaj o Via Baltice, ale to nie tylko, bo też e, droga do Zambrowa po to, żebyśmy mogli szybko dojechać do stolicy województwa. To jest również system dróg wojewódzkich okalających Łomżę, które my jako samorząd województwa budujemy, chociażby droga Piątnica-Jedwabne czy Nowogród Granica województwa. One prawdopodobnie w przyszłości będą jeszcze rozszerzane, poszerzane i modernizowane. I proszę Państwa, niezwykle ważna sprawa również dostępność Łomży poprzez sieć szerokopasmową internetu. Dzisiaj potężny projekt, który realizuje samorząd województwa. Jeżeli uda nam się to w ciągu dwóch lat, aż dziewięćdziesiąt procent społeczności naszego województwa, ale też ziemi łomżyńskiej będzie miało dostęp do nośnika internetowego lepszego niż w Warszawie. Także jest potencjał w ziemi łomżyńskiej i dzisiaj, dzisiaj myślę, że, że ta strategia pozwoli nam później tworzyć te mniejsze te mniejsze programy, w których będą już konkretne inwestycje naznaczone.
Ja jeszcze raz chciałbym podkreślić trzy rzeczy. Po pierwsze, faktycznie dokument jest syntetyczny. Faktycznie każde zdanie, każdy akapit jest istotny, dlatego że się, chcąc, tak jak pan profesor Szlachta powiedział, żeby ten dokument był chudy, tak jak najbardziej przystępny, żeby można go było e, łatwo przeczytać, tak, i, i żeby on był przystępny, to e, nie powielaliśmy wielokrotnie tych samych zapisów. Raz zapisane w jednym miejscu wystarczy. Nie trzeba tego powtarzać w kilku miejscach.
Zwrócę Państwu uwagę na filozofię dokumentu, który nie ma żadnych projektów kluczowych wymienionych i nie ma żadnych instytucji kluczowych wymienionych. Dlaczego nie ma projektów? Dlatego, żebyśmy nie, spr- nie sprowadzali tego dokumentu do później do przepychanki. Trzy projekty są z Łomży, dwa z Suwałk, jeden z Białegostoku. I tak byśmy skończyli, tak? Mówimy o, o potrzebach rozwojowych i o możliwościach rozwojowych, a nie o konkretnych, konkretnych inwestycjach, ale jeśli piszemy i, i wręcz sami mówimy, że powiązania komunikacyjne są ważne nie tylko w układzie zewnętrznym, ale również wewnętrznym, tak? W Łomży dużo się mówiło o Via Baltice przede wszystkim, prawda, bo to jest naj, najbardziej potrzebne z obwodnicą Łomży, ale przecież mówi, my w dokumencie mówimy o powiązaniu wewnętrznym, czyli faktycznie powiązaniu na przykład z Białymstokiem, Łomży też, czyli, czyli ta droga faktycznie Białystok-Zambrów, o której mówi pan prezydent, absolutnie się wpisuje i w jedno, i w drugie. Tak. Łomży, Łomży Zambrów, przepraszam. Nie podajemy tam instytucji. Czyli jak mówimy kompetencje do pracy, to nie mówimy, kto ma kształcić. Kto powinien kształcić? Ten, kto zrobi to najlepiej. Jeśli będą to uczelnie wyższe, to super. Ale jeśli będzie to na przykład poprzez pozaszkolne formy edukacji, prywatne podmioty, to też jest dobrze. Bo tak naprawdę nie chcemy wspierać konkretnych instytucji, a chcemy wspierać efekty. Czyli chcemy wspierać coś, co będzie nam potrzebne. Coś, co będzie potrzebne dla naszych, dla naszych mieszkańców.